Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Horzy, to oczywiście kolejny odcinek Dying Light, nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje. Halo?
Co się tu dzieje?
Ten pawian Harun wyrzucił moją siostrę Aidę z wioski.
Ona jest wdową z dwójką dzieci, Jasminą i Jamilem. Wymknęły się pod ogrodzeniem, żeby iść za nią. Jasmina wróciła wczoraj, ale Aida z Jamilem wciąż gdzieś tam są.
Proszę, mógłbyś odnaleźć moją siostrę i siostrzeńca?
Zrobię co mogę. Gdzie jest dziewczyna?
W moim domu. Ukrywa się przed Harunem. Boi się, że bydlak ją także wyrzuci.
Chyba pogadam z tym Harunem.
Harun? Otwórzmy drzwi, skopmy mu dupę, a następnie spróbujmy odnaleźć dzieciaki. Harun?
Co robiłeś, gdy to się zaczęło?
Harun? W beczce? Harun? Nie? Pod dywanem? Też nie?
Nie ma go tu.
O, no to może go poszukasz.
Okej, więc nie tylko dzieci, ale też Harun. Rozglądnijmy się na mapie. Punkt tam. Oraz punkty gdzieś tutaj. Czy tamten punkt to jest kolejny quest? Okej, ten punkt to jest totalnie inny quest, więc w takim razie szukam ich w wiosce. Może po kolei.
Jesteśmy tu uwięzieni.
Gdzie znajdę Haruna?
Zakładam, że siedzi pod mostem. Tam w końcu najłatwiej znaleźć trola. Pewno ogryza rybie łby.
Harun? Jest trolem? Czyli gdzie? Dobra, to nie jest Harun.
Strzeż się nadejścia nocy.
Jasne, jasne, strzegę się. Gdzie jest Harun? Gdzie jest most? Tu mamy jakiś most? Haruna nie stwierdzono. Tam raczej go nie znajdziemy.
Gdzie są te dwie kobiety? Może one mi podpowiedzą, gdzie jest most? Most? Ktoś widział most?
Zabiłbym za bilet stąd. Kto
Oj, to będą długie poszukiwania. Widziałeś Haruna? Bądź widziałaś? Sorry.
Dzięki Bogu, że żyjesz.
Dobra, przyglądnijmy się okolicy, zastanówmy się,
One w ogóle żyją, czy nie?
gdzie może być most? To jest wiadukt, to nie jest most. Gdzieś tam znajduje się mój drugi quest. Oj, to zdecydowanie będą długie poszukiwania. Nie jestem do końca pewien, po co tak właściwie szukamy Haruna, ponieważ z jednej strony moglibyśmy totalnie go olać, skoro wyrzucił kobietę z domu. Moglibyśmy po prostu zostawić go samemu sobie i spróbować odnaleźć... Okej, pojawił się jakiś punkt. Czy on był tam wcześniej?
Jasmino, chciałbym pomóc twojej mamie. Porozmawiasz ze mną? Grozi jej niebezpieczeństwo. Muszę z nią pomówić.
Już jej nie ma. Została ugryziona. Harun mówi, że jak cię ugryzą, nie możesz zostać.
Zaprowadzę ją do miejsca, gdzie mamy leki. Oni jej nie wygonią. Powiedz mi teraz, co się przydarzyło tobie i twojemu bratu.
Ja i Jamil wyszliśmy pod ogrodzeniem szukać mamy. Trochę nam to zajęło, ale znaleźliśmy ją w domach za tunelem. Tylko tam był taki, co gryzie. Ugryzł mnie, a moja mama dała mu wtedy w łeb.
Ugryzł cię?
Tylko trochę. Wyrywałam się.
Co zrobiła twoja mama?
Zostawiła nas w domu i poszła szukać lekarstwa. Kiedy wróciła, powiedziała Jamilowi, żeby zaczekał, a mnie zabrała do takiego jednego człowieka.
On dał ci lekarstwo?
Tak, on powiedział, że obie będziemy potrzebować więcej, ale możemy zostać u niego w piwnicy, jako jego zabawki. Nie wiem, co to znaczy, ale mama się przestraszyła, uderzyła go i kazała mi uciekać. To uciekłam.
Nic się nie stało, Jasmino. Znajdę ją. Gdzie mieszka ten mężczyzna?
Nie wiem dobrze. To dom, gdzie są młoty i topory.
A gdzie jest twój brat?
Jamil ukrył się w domu z czerwonymi kwiatami.
Jesteś bardzo dzielna. Zostaniesz tu jeszcze przez chwilę? Pod żadnym pozorem nie pokazuj się Harunowi na oczy, dobrze?
Naprawdę znajdzie pan moją mamę i brata?
Z całą pewnością.
Dziękuję, proszę pana.
Spoko, generalnie w przeciągu sekundy poszukiwanie dzieci oraz kobiety zmieniło się w poszukiwanie jakiegoś predatora seksualnego. No i gdzie mogę go znaleźć?
Tamten punkt nadal wskazuje moje inne zadanie, więc ja go sobie odznaczę od razu. Gdzie jest moja mama? Tak powinno być łatwiej. Rozumiem, że tam siedzi sobie Harun. Wyłączmy latarkę U V, weźmy kotwiczkę. Harun?
Harun?
Jestem zajęty, nie widzi?
Dlaczego wygnałeś tę kobietę z wioski?
Znaczy Aidę? Była zarażona. Zarażeni idą precz z wioski.
Gursel też tak uważa?
Są tutaj tacy, co nie chcą rządzić twardą ręką. Dla mnie to nie problem. Jak Aida nie chciała być wywalona z wioski, nie powinna dawać się ugryźć. Takie życie. <laughs> Miała pecha.
A co z jej dziećmi?
Co z nimi? Nie mamy tu dość antyzyny. Zrobiłem im przysługę. Nie będą musiały patrzeć, jak będzie trzeba zaciukać ich mamcie, kiedy zmieni się w pieprzonego gula.
Zaczynam cię nie lubić.
Ej, no! Ja nie szukam guza. Wyglądasz mi na spoko kolesia. Miłego dnia. Luzik?
On jest chyba marynarzem, kotwica na jego piersi. A pod nią napis Magdalena. Chciałbym cię zaciukać, jak to stwierdziłeś, ale odpuszczę ci.
A teraz się odpier...
Chodźmy szukać kobiety. Że co?
Nie.
Chodźmy odnaleźć tą kobietę. Bóg wie, gdzie ona w tym momencie jest. Mama wspominała o miejscu z toporami i łańcuchami. Oraz o gościu, który chciał z niej oraz jej mamy zrobić zabawki. Dosyć hardkorowo. sto siedemdziesiąt metrów, więc praktycznie krótka przebieżka. Udało nam się znaleźć jeden dodatkowy quest. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, wydaje mi się, że gdzieś poza odcinkami będę chciał pobiegać sobie po tym miejscu, pozbierać questy. Ponieważ moje questy poboczne w tym momencie ostro zaczęły się kurczyć. Witam. Najlepsza droga raczej będzie prowadziła tędy. Ona mówiła o jakimś domu za mostem. Ja nie chcę przechodzić przez most. Wszyscy wiemy, jak kończą się moje podróże, kiedy idę przez most. Mama mówiła coś o miejscu za tunelem. Ja nie będę chciał chodzić tunelami. Wszyscy wiemy, jak kończą się moje podróże przez tunel. Zejdźmy na dół.
No i cóż, odnajdźmy ten dom. To miejsce jest dosyć duże, więc nie jestem do końca pewien, jak mógłbym je odnaleźć. Mama mówiła o toporach i łańcuchach. Nie, spokojnie. Leż. Słyszę płacz dziecka, co mi się totalnie nie podoba. Giń! Nie wiem, czy powinienem tutaj być w środku. Czy to jest płacz dziecka, czy to jest płacz kobiety? Dobra, wejdźmy na górę. Halo?
Tu wieża. Przypominam, jeśli nie dasz rady dotrzeć do wieży na czas, zasuwaj do najbliższego schronienia, żeby przeczekać noc. Powodzenia.
Serio, kolejna noc? Czy ktoś mi wytłumaczy, o co chodzi? Zdecydowanie te punkty są gdzieś tutaj. Okej, mama mówiła coś o piwnicy. Giń! Jak mogę znaleźć piwnicę? To znaczy wiem, gdzie zasadniczo są piwnice, ale jak do niej wejść? Dobra, giń! Tym razem gdzieś wyżej, przedtem było niżej. The fuck? Czy ja czegoś nie ogarniam? Czyli, że co, mam zablokować wejścia? Po co?
Halo, Jamil?
Pomocy, mamo, pomocy!
Spokojnie, nic ci nie zrobię. Jesteś Jamil, prawda?
Tak.
Szukam twojej mamy. Wiesz, gdzie jest?
Jasminę ugryzł jeden z tych stworów, więc mama zabrała ją do człowieka, który znalazł lekarstwa, które spadły z nieba. Powiedziała, że on nazywa się Salim.
Wiesz, gdzie mieszka ten Salim?
W sklepie z narzędziami.
Posłuchaj mnie, Jamil. Pójdę teraz uratować twoją mamę. Poczekaj tu, aż wrócę, dobrze?
Do, dobrze, ty tylko za, zaraz wróć.
Wrócimy oboje, nie bój się.
Spoko, Jamil, za zaraz wrócę. Aż boję się tego, co zastanę w sklepie z narzędziami.
Tu wieża. Jeśli jeszcze nie macie w bezpiecznym miejscu, znajdź się tam natychmiast.
Ta, fajnie się mówi. Ja mam kobietę do uratowania. trzysta sześćdziesiąt metrów stąd. To będzie cholernie długa przebieżka nocą. Biorąc pod uwagę, że nie widzę nigdzie łóżka w okolicy, żeby się przespać. Dobra, cóż, idziemy. Mam nadzieję, że nie skończy się to tragicznie. Zerknijmy na mapę. Teoretycznie po drodze nie widzę ani jednego miejsca, gdzie mógłbym się przespać, więc w takim razie wskakujemy na drogę tunelem tędy, a następnie wprost do sklepu z narzędziami. Bawcie się dobrze. No dobra, mam nadzieję, że nie natknę się na żadnych nocnych przeciwników, ponieważ niestety oni zasadniczo oznaczają dla mnie śmierć. Kolejna pułapka. What the fuck? A to co za czołg? sto trzydzieści metrów ode mnie, więc teoretycznie już prawie jesteśmy. Nie wiem, czy powinienem zejść z autostrady, czy po prostu iść prosto. Nie, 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 nie. To nie jest najlepszy pomysł, żeby przeszukiwać to miejsce nocą, no ale cóż. Boom!
Jest i sklep z narzędziami.
Salim! Salim, musimy pogadać!
Idź stąd! Mam broń, więc lepiej trzymaj się z daleka.
Musisz wypuścić Aidę!
Masz na myśli tę głupią babę? Nie żyje. Była zarażona, więc musiałem ją zabić.
A jej córka mówi, że masz antyzynę.
Ja nic o tym nie wiem. Nie mam z tym nic wspólnego.
Nie odejdę bez niej!
Tak powiadasz? Masz ochotę się zabawić? Może zaproszę jeszcze innych gości.
Nie ma problemu. Fuck. Dobra, naprawmy mój sierp. Poczekajmy na wirali. Nie wiem, czy stanie po prostu na ziemi jest najlepszą opcją. Teoretycznie zawsze uciekałem na dach i to działało. Może zróbmy to też teraz. Oni chyba zgubili trop. Jeden mnie zauważył, drugi też. No, już. Halo? No nie dajcie się prosić. Dobra, gdzie ona jest? Miała zginąć. Od ciosu z powietrza nie wyszło. Teraz padła. Witam. Kolejny pada. Teraz twoja kolej. A ty skąd? Jeszcze jeden za moimi plecami. Kolejny nadciąga. Bądź kolejna. To już na tyle? Wygląda na to, że tak.
Kiedy z tobą skończę, upoluję jego dzieciaki i nakarmię nimi przemieńców.
Siema. Fuck, on ma miecz.
Stać! Dawaj!
Dobra, jak tak, to tak. Zabierzmy jego miecz. Jak to nie ma miejsca w ekwipunku? Przecież na miecz zawsze jest miejsce w ekwipunku. Wywalmy to. Zabierzmy miecz. No cóż, spróbujmy odnaleźć Aidę.
Naprawdę mam nadzieję, że mimo tego, co on powiedział, ona żyje, ale na wszelki wypadek przygotujmy się na najgorsze. Aida? Wiedziałem, że żyje.
O Boże, co on ci zrobił? Spokojnie, jesteś wolna.
Jasmina, moja córka, ona poszła...
Jest bezpieczna, wróciła do wioski. Twój syn wciąż ukrywa się w domu, w którym go zostawiłaś.
Co ja teraz zrobię? Nie mogę wrócić do wioski. Harun znów mnie przepędzi.
Zabierzesz dzieci do wieży. Jak tam dotrzecie, poszukaj lekarki imieniem Lena. Powiedz jej, że Crane prosi, by się wami zajęła. I że zapewnia, że dostarczy dość antyzyny dla ciebie i twojej córki.
Ty jesteś Crane?
Tak, ja jestem Crane. A teraz wracaj do Jamila, czeka na ciebie. Jasmina jest z twoją siostrą.
Och, dziękuję za twoją dobroć. Nie sądziłam, że są jeszcze tak życzliwi ludzie.
Są łańcuchy. Gość miał miecz, który jak na razie nie obadałem. Rozumiem, że ty wrócisz sama. Nie wiem, jak stąd wyjdziesz, ale to już nie mój problem. Przeszukajmy to miejsce. No cóż, niestety nic ciekawego. Wyjdźmy na górę. Szafka. Zobaczymy, co ukrywa w szafkach. Ktoś mówił coś o antyzynie. Portfel. Serio? Tytan? Tyran? Cokolwiek by to nie było. Dodatkowo kawa. Sprawdźmy sobie górę. Lodówka. Batonik zawsze na propsie, albo inna hałwa. To raczej sobie odpuścimy. Zanim stąd wyjdę, chciałbym sobie sprawdzić ten miecz, który on miał. Miecz, miecz, krótki miecz, rytualny. Generalnie nie wiem, czy nasz antybohater nie miał jakichś austriackich korzeni, wiecie. Josef Fritzl, piwnice, zamykanie ludzi, seks zabawy, miecze, łańcuchy i te sprawy, wiecie, o co mi chodzi. Tak czy inaczej, mimo wszystko mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło. No i cóż, jak zawsze, do usłyszenia następnym razem. Cześć!